W małej wiosce Szczerożyny, niedaleko Krakowa, do dziś mieszkańcy unikają przechodzenia obok ruin starej posiadłości Kowalskich po zmroku. Nie ze strachu przed duchami, ale dlatego, że prawda o tym, co działo się w podziemiach tego domu przez dziesięciolecia, jest znacznie bardziej przerażająca niż jakiekolwiek legendy. 11 szkieletów. Wszyscy z wypalonymi krzyżami na piersiach. Wszyscy uwięzieni w ściennych niszach jak żywe relikwie ludzkiej desperacji. A najgorsze, zostali tam umieszczeni przez żywych ludzi, którzy wierzyli, że czynią dzieło Boże. Zanim przejdziemy dalej do tej makabrycznej historii, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchasz. Czy w waszej okolicy też krążą podobne legendy o tajemniczych rodzinach? W połowie XIX wieku, gdy Galicja znajdowała się pod panowaniem austriackim, małe wsie były miejscami, gdzie tradycja i religia mieszały się z zabobonami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. Szczerożyny, liczące zaledwie 300 mieszkańców, słynęły z jednego posiadłości rodu Kowalskich. Dom, zbudowany na fundamentach zniszczonego podczas wojen szwedzkich klasztoru benedyktynów w XVII wieku, był najbogatszym gospodarstwem w promieniu 20 kilometrów. Jacek Kowalski, głowa rodziny, słynął z pobożności i surowego przestrzegania zasad wiary. Każdego dnia o świcie rodzina gromadziła się na wspólnej modlitwie w prywatnej kaplicy urządzonej w dawnej krypcie klasztornej. Sąsiedzi szanowali Kowalskich za ich hojność wobec ubogich, ale również lękali się ich surowego osądu moralnego. Jacek i jego żona Katarzyna byli znani z tego, że potrafili całymi tygodniami nie odezwać się do kogoś, kto ich zdaniem zgrzeszył. Mieli 5 dzieci, 3 synów i 2 córki, wszystkich wychowywanych w rygorze i posłuszeństwie. Pierwsze niepokojące sygnały pojawiły się zimą 1851 roku. Małgorzata Wójcikowa, wdowa mieszkająca w chałupie graniczącej z posiadłością Kowalskich, zaczęła skarżyć się na dziwne dźwięki dobiegające z ich strony. Nie były to zwykłe odgłosy gospodarstwa, ktoś płakał lub jęczał głęboko pod ziemią, zawsze po północy, zawsze we wtorki i piątki. To jakby ktoś modlił się różaniec w bólu, opowiadała innym kobietom podczas niedzielnych nabożeństw. Ale głos jest stłumiony, jakby wydobywał się z grobu. Mieszkańcy początkowo zignorowali te skargi. Małgorzata była znana ze skłonności do dramatyzowania, a Kowalskich szanowano zbyt mocno, by podejrzewać ich o cokolwiek niestosownego. Poza tym, rodzina faktycznie odprawiała nocne modlitwy, Jacek tłumaczył to swoją szczególną pobożnością i potrzebą pokutowania za grzechy wspólnoty. Ale wiosną 1852 roku do głosu Małgorzaty dołączyły inne. Jan Kołodziejski, młody pasterz, który czasami nocował w stodole niedaleko posiadłości, przysięgał, że widział światło świec przesuwające się po oknach piwnicznych domu Kowalskich o godzinie 2 w nocy. Problem polegał na tym, że rodzina twierdziła, iż piwnice używane są jedynie do przechowywania żywności i narzędzi.
Latem 1852 roku zniknął Stanisław Malinowski, 19-letni syn miejscowego kowala, znany z buntowniczego charakteru i krytykowania miejscowego proboszcza za zbyt światowe podejście do wiary. Ostatni raz widziano go, gdy szedł ścieżką wiodącą przez las w kierunku posiadłości Kowalskich. Podobno miał zamiar porozmawiać z Jackiem o możliwości prawdziwego życia religijnego. Rodzina Kowalskich twierdziła, że Stanisław nigdy do nich nie dotarł. Poszukiwania w okolicznych lasach nie przyniosły rezultatów. Po miesiącu uznano, że młodzieniec musiał odejść do innej wsi lub nawet do Krakowa, szukając lepszego życia. Ale Franciszek Malinowski, ojciec zaginionego, nie dawał za wygraną. Wiedział, że jego syn, mimo buntowniczości, nigdy nie odszedłby bez słowa pożegnania. Zaczął dyskretnie wypytywać sąsiadów o wszystko, co wiedzieli o Kowalskich. To, czego się dowiedział, sprawiło, że włosy stanęły mu dęba na głowie. Okazało się, że Kowalskich odwiedzało znacznie więcej osób, niż się wydawało. Młodzi ludzie z okolicznych wsi, znudzeni rutyną lokalnej parafii, przychodzili do nich w poszukiwaniu głębszej wiary. Jacek i Katarzyna przyjmowali ich chętnie, organizując specjalne spotkania modlitewne, które nazywali drogą oczyszczenia. Franciszek odkrył, że w ciągu ostatnich 2 lat do Kowalskich przychodziło regularnie co najmniej 12 osób. Ale gdzie oni wszyscy byli teraz? Niektórzy, jak 20-letnia Agnieszka Kopeć czy 22-letni Michał Duda, podobno przeniesieli się do klasztorów w odległych miastach. Inni, jak bracia Tomasz i Paweł Nowakowie, mieli wyjechać do Ameryki, by szerzyć tam prawdziwą wiarę. Ale nikt nie otrzymywał od nich listów. Nikt nie słyszał o nich więcej. Jesienią 1853 roku Franciszek Malinowski zdecydował się na rozpaczliwy krok, napisał list do austriackiej administracji w Krakowie, prosząc o zbadanie sprawy zaginionych młodych ludzi. Wiedział, że może to oznaczać problemy dla całej wioski, ale ból po stracie syna był silniejszy od strachu. Władze austriackie, zawsze podejrzliwe wobec wszelkich nieoficjalnych zgromadzeń religijnych, które mogły maskować działalność polityczną, postanowiły sprawę zbadać. W grudniu 1853 roku do Szczerożyn przybyła komisja składająca się z 3 urzędników i 2 żandarmów. Kowalskich poinformowano o kontroli z wyprzedzeniem, był to standard procedury. Rodzina przyjęła urzędników z pozorną otwartością, pokazując im dom, ogrody, stajnie i magazyny. Jacek z dumą oprowadzał ich po prywatnej kaplicy urządzonej w dawnej krypcie klasztornej, tłumacząc szczegółowo historię miejsca i swoje wysiłki, by przywrócić mu sakralny charakter. Komisja nie znalazła niczego podejrzanego. W raporcie odnotowano jedynie, że rodzina wykazuje wyjątkową pobożność i prowadzi działalność charytatywną na rzecz lokalnej społeczności.
Sprawa wydawała się zamknięta. Ale zimą 1854 roku wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Marta Kowalska, najstarsza córka Jacka i Katarzyny, zachorowała na gorączkę. W delirium, podczas gdy jej matka czuwała przy łóżku, zaczęła mamrotać o pokutujących w kamieniu i duszach oczekujących na zbawienie w ciemności. Katarzyna próbowała uciszyć córkę, ale Marta mówiła dalej, opisując szczegóły, które wprawiły matkę w przerażenie. Mówiła o ludziach zamkniętych w ściennych niszach w najgłębszej części dawnej krypty, o tym, jak ojciec przekonywał ich, że cierpienie fizyczne jest jedyną drogą do prawdziwego zbawienia, o krzyżach wypalanych na ich ciałach jako znaku wybranych. Kiedy Jacek dowiedział się o wyznaniach córki, jego reakcja była gwałtowna. Marta została natychmiast przeniesiona do odizolowanego pokoju, a rodzina zaczęła rozpowiadać, że jej choroba wpłynęła na umysł i że wszystko, co mówi, to majączenia wywołane gorączką. Ale było już za późno. Słowa Marty dotarły do kilku osób, w tym do Małgorzaty Wójcikowej, która natychmiast połączyła je ze słyszanymi wcześniej nocnymi jękami. Zostaw like i udostępnij to wideo komuś, kto lubi mroczne tajemnice historii. A teraz przygotuj się na to, co wydarzyło się dalej, bo prawda okazała się znacznie bardziej przerażająca, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Przez kolejne 30 lat sprawa Kowalskich pozostawała lokalną legendą. Marta wyzdrowiała i wyszła za mąż, przeprowadzając się do odległej wioski. Nigdy więcej nie mówiła o swoich chorobowych wizjach. Jacek i Katarzyna zmarli w połowie lat 70., a posiadłość przejął ich najstarszy syn, Józef. Józef prowadził gospodarstwo znacznie skromniej niż jego rodzice. Nie organizował już żadnych specjalnych spotkań religijnych, rzadko też korzystał z dawnej krypty klasztornej. Dom zaczął popadać w ruinę, a rodzina stopniowo traciła swoją pozycję w lokalnej społeczności. Ale w 1887 roku, gdy Józef zmarł bezpotomnie, a posiadłość miała przejść na własność państwa austriackiego, zarządzono oficjalną inwentaryzację całego majątku. To właśnie wtedy komisja rządowa, kierowana przez inspektora Franza Kellera, dokonała odkrycia, które wstrząsnęło całą Galicją. 28 października roku 1887 roku, podczas szczegółowej inwentaryzacji piwnicy, urzędnicy natrafili na ukrytą komorę za ścianą krypty. Wejście było tak starannie zamurowane, że tylko szczegółowe badanie struktury budynku pozwoliło je wykryć. Kiedy wyłamano kamienie, inspektorzy stanęli przed widokiem, który naznaczy ich do końca życia. W ścianach komory wykuto 11 nisz, każda wielkości pozwalającej pomdrugeścić ludzkiego ciała w pozycji stojącej. W każdej niszy znajdował się szkielet, skrępowany łańcuchami przykutymi do kamiennych ścian.
Na każdym z szkieletów, na wysokości mostka, widoczne były ślady głębokich oparzeń w kształcie krzyża. Na podłodze komory leżały szczątki ubrań, różańce, modlitewniki i fragmenty łańcuchów. Na jednej ze ścian wyryto napis po łacinie: Poenitentia corporis animam liberat, pokuta ciała wyzwala duszę. Ale najstraszniejsze były ślady na ścianach wokół nisz, zadrapania pozostawione przez palce i paznokcie, świadczące o rozpaczliwych próbach uwolnienia się. Natychmiastowe śledztwo, prowadzone przez prokuraturę w Krakowie, ujawniło przerażającą prawdę o działalności rodziny Kowalskich. W dokumentach znalezionych w domu odkryto dziennik Jacka Kowalskiego, napisany w latach 1850-1875. Z jego zapisków wynikało, że mężczyzna był przekonany o swojej boskiej misji oczyszczenia młodych dusz poprzez skrajną pokutę cielesną. Według jego zapisków, osoby przychodzące do niego w poszukiwaniu głębszej wiary przechodziły przez stopniowy proces indoktrynacji. Najpierw uczestniczyły w nocnych modlitwach i postach, później w samobiczowaniu i innych formach fizycznej pokuty. Najgorliwsi wybrańcy mieli zostać oczyszczeni w kamieniu, umieszczeni w niszach krypty, gdzie mieli modlić się i pokutować aż do śmierci, która miała być ich wstąpieniem do nieba. Jacek opisywał te działania jako najwyższą formę służby Bożej, wierząc, że każda osoba zmarła w ten sposób automatycznie zostaje świętym. Dzięki zachowanym fragmentom odzieży i biżuterii udało się zidentyfikować większość ofiar. Byli to rzeczywiście młodzi ludzie z okolicznych wiosek, którzy zniknęli w latach 1851-1873. Stanisław Malinowski, syn Kowala, pierwszy z zaginionych. Agnieszka Kopeć, córka ubogiego gospodarza. Bracia Tomasz i Paweł Nowakowie. Michał Duda. Anna Grabowska. Franciszek Kopeć. I czterech innych, których tożsamości nigdy nie udało się ustalić z całą pewnością. Wszyscy byli młodzi, religijni, pochodzili z ubogich rodzin. Wszyscy szukali czegoś więcej niż oferowała im lokalna parafia. Wszyscy znaleźli śmierć w przekonaniu, że służą Bogu. Posiadłość Kowalskich została zburzona zimą 1888 roku. Miejscowa społeczność, wstrząśnięta odkryciem, chciała zatrzeć wszelkie ślady tej tragedii. Krypta została zalana betonem, a na jej miejscu postawiono prosty drewniany krzyż. Ale pamięć o tym, co się tam działo, przetrwała w lokalnych legendach. Do dziś mieszkańcy Szczerożyn unikają tego miejsca, szczególnie nocą. Nie ze strachu przed duchami, ale dlatego, że prawda o ludzkim fanatyzmie i jego tragicznych konsekwencjach jest bardziej przerażająca niż jakiekolwiek nadprzyrodzone historie. Franz Keller, inspektor, który kierował odkryciem, do końca życia cierpiał na bezsenność. W swoim raporcie napisał: największym złem nie są demony czy czarownice, ale ludzie przekonani o swojej świętości, gotowi zabijać w imię Boga.
Czy wszystko zostało ujawnione? Czy mogły istnieć inne podobne miejsce w Galicji tamtych czasów? Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi przemyśleniami. A jeśli znasz podobne historie z twojej okolicy, opisz je, może staną się tematem naszego kolejnego odcinka. Historia rodziny Kowalskich przypomina nam, że największe zło często kryje się pod płaszczykiem dobra, a fanatyzm religijny może prowadzić do tragedii równie strasznych jak najgorsze zbrodnie. Prawdziwe potwory nie zawsze mają kły i pazury, czasami noszą habit i różaniec.